Cześć! To może jednak Jelcz 640? Mówiłem, że będę robił filmy w kolejności zgodnej z ukazywaniem się poszczególnych numerów, ale z pewnych względów zdecydowałem się, że przynajmniej dzisiaj zrobię wyjątek. Nie będę pokazywał całej zawartości gazetki, ale zacznę od niej. Najpierw mniej ważna rzecz, czyli jej stan. Pognieciona, dopięta jak plandeka na żuku folii. Być może gruszka nie zmieściła się do standardowej, ale nie wiem, czy to jest wielki problem, by to uwzględnić. Mnie na gazetce nie zależy, ale pewnie są tacy, którym zależy bardziej. W końcu model jest tylko dodatkiem do niej. Ciekawe, jakby tak reklamować. Rozumiem, że dodatek też by przyszedł. Druga sprawa ważniejsza to zdjęcia modelu w gazetce. Ludzie mówią, że modele z prenumeraty wyglądają, jeśli chodzi o ich jakość, jakby wyszły z innej fabryki, jakby w prenumeracie przyszła jakaś nieudana partia, na przykład próbna. Jak tak patrzę na to zdjęcie, to może być coś na rzeczy, a na pewno widać tu różnicę w kolorach w tych dwóch miejscach. Można zdecydowanie założyć, że nie jest to robota grafika, czyli taki model musiał być wyprodukowany. Na początku się wystraszyłem, że brakuje mi jakiegoś czarnego elementu. Jeszcze ta krzywa osłona i szpara pomiędzy tym elementem a nią wręcz mnie w tym utwierdziła. Poszukałem jednak bez większej nadziei zdjęć modelu i okazało się, że jednak nie, to nic wyłącznie u mnie. Ciężko coś ustalić, ale dlaczego tak i jak powinno być? Swoją drogą, to ja bym wybrał do zdjęcia egzemplarz z lepiej dopasowanym grillem. To może jeszcze jedna rzecz około gazetkowa. W folii dołączona była kartka, która zasłaniała zapowiedź kolejnego numeru. Trzeba powiedzieć, że w DeAgostini ktoś ma specyficzne poczucie humoru. Nawet można by powiedzieć, że dosyć ryzykowne. Za to bardzo ładnie oddające uczucia towarzyszące kioskowym zakupom modeli, przynajmniej ich próbom. Te ludziki po prostu idealne, ale myślę, że z pewnym błędem nieuwzględniającym rzeczywistości. A teraz już model. Było sporo obaw, gdy pojawiły się te doniesienia prenumeratorów o marnej jakości. Wiedząc, że raczej więcej niż jeden egzemplarz do kiosku, w którym obecnie kupuję modele, nie przyjdzie, poczułem dodatkowy wzrost ciśnienia. O dziwo egzemplarze przyszły dwa, poprzednio był jeden, a ich jakość nie pozostawiała wiele do życzenia. Bardzo pozytywnie wygląda sam projekt, może nawet zaskakująco dobrze. Można to szybko stwierdzić, porównując go z ostatnio pokazywanym na moim kanale Jelczem 325, który zebrał w sumie tak pozytywne opinie. Nie tylko ze względu na zabudowę. Nie będę tu robił typowego porównania, czyli nie będę pokazywał Jelcza 325, ale powiem o tych różnicach. Zawsze możecie spojrzeć na mój poprzedni film.
Zderzak i pierwsza różnica, dodatek, czyli stopień pod nim. Fajnie, zawsze jeden detal więcej. Przy Jelczu 325 zastanawiałem się też nad kształtem zderzaka, tutaj nie mam takich rozterek. Co do jego koloru, ciężko się wypowiadać, szczególnie w odniesieniu do poszczególnych egzemplarzy. Jeśli chodzi o Jelcza 640 i betoniarki, to nie było ich wiele, chociaż były one w ofercie. Jeśli założyć, że wzorowano się na modelu z targów, którego czarno-białe zdjęcie można znaleźć, no to można uznać, że powinien on być dwukolorowy. Ja się tego jednak nie trzymam. Uznaję, że kolorystyka kabiny wraz ze zderzakiem jest prawidłowa i nie wnikam już w coś, co za bardzo wnikać nie można. Odrębnej kolorystyki dla betoniarek raczej nie robiono. Na swoim miejscu i w swojej wielkości jest tablica rejestracyjna, a mocowania zderzaka wielkością też bardziej zbliżone do rzeczywistości niż w przypadku 325. Na zderzaku jeszcze stopnie, te już jednak tylko jako wypukłości, bez szczegółów i w kolorze zderzaka. Gorzej wygląda tu chyba tylko przerwa między nim a kabiną. Jeśli uznamy, że jest zaznaczona, to naprawdę w niewielkim stopniu. Umieszczone w zagłębieniu światła w porządku, chociaż można się zastanawiać, czy wokół nich czegoś nie brakuje, jednak jest to w części właśnie też kwestia kolorów. Zamiast znanej czarnej kropki, w ich środku możemy dopatrzyć się czegoś, co przypomina żarówkę. Migacze to osobne elementy, wykonane razem z ramką. Do nich taka uwaga, że za bardzo odstają od kabiny. Grill w moim egzemplarzu też nie jest idealny, ale ja nie miałem specjalnego wyboru. Głównym problemem są nadlewki z jego lewej strony. Na drugim egzemplarzu w tym miejscu było dla odmiany wgłębienie, więc stwierdziłem, że w razie czego to będzie łatwiej poprawić. Poza tym jest co najmniej dobrze. Pomijając problemy z grillem mojego egzemplarza Jelcza 325, to wspominałem przy jego omawianiu o braku ramki wokół niego. Tu ją mamy. Szkoda tylko pewnej niekonsekwencji, bo modele stoją jednak obok siebie. Na grillu jeszcze całkiem ładny i szczegółowy dwukolorowy emblemat. Nad grillem srebrny napis Jelcz, całkiem precyzyjnie pomalowany. W moim 325 malowanie nieco zjeżdżało z liter. Nie będziemy mieć tu również problemu z głębią wlotów powietrza. Mamy je tu trzy i wszystkie mają ją oczywiście zaznaczoną. Tu też przydałaby się konsekwencja, oczywiście w tę dobrą stronę. Tak w ogóle, czy ktoś z Was wie, w jaki sposób jest ona przy takiej produkcji modeli w skali zaznaczana? Nie wiem, czy uchwyty pod szybą powinny być w kolorze kabiny, tak jak w oryginale w Jelczu 325, ale przeglądając zdjęcia można stwierdzić, że niekoniecznie. Wspomniany wcześniej egzemplarz targowy miał je raczej właśnie srebrne. Na innych zdjęciach z epoki też je można znaleźć, więc uznam, że są prawidłowe.
Jednym z minusów modelika Jelcza 325 były toporne, nawet jak na gazetówkę, wycieraczki. Tutaj wygląda to lepiej, być może tylko dlatego, że są po prostu trzy, ale jednak. Szyba wykonana podobnie, czyli bez uwag, nie licząc tego, że przynajmniej w moim egzemplarzu jest średnio osadzona. Szpary są widoczne. Lusterko w jakości takiej, przy której zastanawiam się, czy warto o nim wspominać. Po prostu w porządku gazetówka. Srebrne, więc odpada nawet kwestia tego, czy zaznaczone zostało jego szkło. Szyby boczne i ich osadzenie to niestety kwestia szczęścia, ale u mnie akurat osadzone dobrze. Któraś z tych małych ucieka. Góra drzwi, ramka, wygląda na osobny element. Zaryzykuję stwierdzenie, że uszczelka bocznego okienka jest ogólnie wykonana lepiej niż w 325. Tam brak precyzji wiązał się też z tym, że mieliśmy ją malowaną na kabinie. Tu malowanie jest na szybce. Z przodu uszczelki prawidłowo nie widać. Szpary drzwi nie są w jednym miejscu idealne, ale narzekać też na nie specjalnie nie można. W tym modelu z zewnętrznych powierzchni zniknęły zawiasy drzwi, więc i tutaj ich oczywiście nie mamy. Klamka klasyczna dla tej kolekcji, czyli pomalowana wypukłość. Pewne szczegóły jej kształtu są zachowane. Dobrze odwzorowano zagłębienie pod drzwiami, na nim schodek, zaznaczony tylko srebrnym kolorem, czyli bez szczegółów. Poniżej jeszcze jeden stopień, ten już w jednolitym kolorze i kształcie. U mnie z tej strony jego dolny element jest wygięty ku górze. Kolejna niekonsekwencja i plus względem wykonania 325, czyli da się zrobić i boczny migacz jako osobny element. Niestety u mnie wokół niego trochę problemów lakierniczych. Zobaczmy, jak to wygląda z drugiej strony. Tutaj za to migacz sobie nieładnie odstaje, ale na tym ujęciu przynajmniej ładnie widać jego ramkę. Spójrzmy jeszcze na tył kabiny i znowu plus w porównaniu z poprzednim Jelczem. Przede wszystkim szyby są prawidłowo na wierzchu, a nie zagłębione. Widzimy też ich uszczelki, które są malowane tym razem na kabinie, ale to malowanie jest precyzyjne tak samo jak te w szybkach bocznych. Na dole kabiny widoczne małe niedomalowanie. To chyba norma w tym modeliku, na pewno nie sprawa jednostkowa. Jeszcze druga strona, występuje tu całkiem szczegółowo odwzorowany uchwyt. Coś tu się nam jeszcze pokazuje, ale na razie pominiemy to, co na górze tyłu i tak po kominku, który swoją drogą też występuje w naturze w różnych kolorach, przejdziemy sobie do podwozia i okolic.
Nad przednią felgą się zastanawiam. Mamy tu tylko po dwa większe otwory i resztę w postaci niewielkich wgłębień. Nie wiem, jak to było w oryginale. Jakby nie było, to znowu mamy tu poprawne wykonanie. Czyli znowu się nie zachwycam, bo niektóre poprzednie modele zaostrzyły tu apetyt. Wspominałem o tym na poprzednim filmie. Za kołem ładnie oznaczająca się czarna część błotnika i chlapacz. Między kołami zbiór zbiorników i skrzynka. Wygląda to ok. Zawsze patrząc na takie elementy zwracam jednak uwagę na widoczne ich wykonanie z dwóch osobnych części. Razi to czasami mniej, czasami bardziej. Przy kołach tylnych wspomnę tylko o tym, że sporo egzemplarzy miało również problem z oponami. Niestety i mi się trafiła jakaś krecha. Może trzeba tu pomyśleć o jakiejś zamianie, tak żeby to było niewidoczne. Jakieś szczegóły znalazły się też pomiędzy kołami. Skoro już widzimy błotnik, to spójrzmy od razu na rynny na nim. I przejdźmy do dołu tyłu. A z tyłu również zaznaczony na czarno chlapacz. Światło umieszczone na wysięgnikach, które są jednocześnie ich obudową. Do niej przymocowany klosz. Ładny, dwukolorowy, z wyraźnym podziałem. Prawy klosz trochę u mnie ucieka i ma jakieś dolegliwości. Do tego wszystkiego zaczep, trochę drobnych elementów, w tym mocowań, na dole belka z barwami ostrzegawczymi, chyba znowu namalowanymi odwrotnie, bo tu raczej nie było dowolności. Po prawej stronie zbiornik paliwa, właśnie z tym wyraźnym podziałem na środku, w dodatku krzywo umieszczony. I idziemy wyżej, osłona również krzywo zamontowana. To kolejna rzecz, która będzie występowała w wielu egzemplarzach, ale nie we wszystkich. Poza tym ładny detal. Wyżej zbiornik wody, też całkiem ładny, ale ponoć za wysoko umieszczony. Ja już w sumie sam nie wiem, bo porównując z gruszką, to wydaje się, że jeśli tak, to nie jakoś szczególnie za wysoko. Ale patrząc na model z targów, to on wręcz leży na osłonie, więc coś tu się jednak chyba rzeczywiście nie zgadza. Poniżej elementy o zagadkowych kolorach, a przed nimi częściowo pod osłoną skrył się taki czarny element. Mam nadzieję, że łaskawie się nam pokaże. Dosyć szczegółowo wykonany, włącznie z większymi i mniejszymi śrubami. Zdecydowanie jeden z plusów. Tyle można dostrzec pod mieszalnikiem.
A teraz on sam, czyli popularna gruszka. Z raczej trochę kontrowersyjnymi kolorami, ale jak to mawia klasyk, pokaż mi, że takich nie było. Gruszka się obraca, więc pokazały się ukryte zabrudzenia. W pierwszym momencie nie wyglądały na takie, które na pewno zejdą, ale po mocniejszym potraktowaniu palcem ustąpiły. Trzeba jeszcze doczyścić. Na gruszce trochę szczegółów, trochę niedoskonałości. Widać wyraźnie łączenie, w różnych miejscach różnie. Trochę szkoda, bo pewnym ryzykiem odwzorowania takich zabudów jest to, że mogą wyglądać zabawkowo. Tu raczej tak nie jest, ale takie niedoskonałości na pewno nie pomagają. Sama gruszka to nie wszystko. Mamy jeszcze elementy dodatkowe. One również nie trącą zabawką. Ja tego tutaj nie widzę. Teraz spójrzmy sobie jeszcze na wszystko z góry. Z dołu. I to prawie wszystko na dziś. Jeszcze kilka zdjęć ogólnych, a przy okazji podziękowania za oglądanie, subskrypcje i takie tam. Z nowości muszę podziękować za oglądanie reklam. Sam widziałem, że wyświetlały się zanim miałem jeszcze 1000 subskrypcji, ale teraz przynajmniej jakieś grosze, a w porywach złotówki za nie trafiają do mnie. Czyli ich oglądanie to najprostszy sposób na wsparcie kanału. Co prawda w moim przypadku niezbyt wydajny, ale zawsze. Jakby ktoś chciał bardziej wesprzeć kanał, to może to zrobić za pomocą wpłaty na konto, czyli na razie nic się tu nie zmieniło. Jakby kogoś interesowało, co to znaczy bardziej, to mój rekord z wpływów z reklam to 2,95 za dzień, ale bywają dni poniżej złotówki. Jednak nie wrzucałem teraz filmów, zarobiły głównie 3 poprzednie. Nawet jestem zdziwiony, że tak dużo. Myślałem, że to będą jakieś ułamki, nawet nie złotych, a groszy. Zresztą, jak nie będę robił filmów, to tak to będzie wyglądać. Większe kanały muszą mieć jednak z tego całkiem fajne pieniądze. Chyba większe niż się o tym da przeczytać, albo ja o czymś nie wiem. Cześć, do następnego.